Po dwóch meczach rozegranych z drużyną MKS Mień Lipno musimy niestety oddać wyższość drużynie rywali. Podczas pierwszego meczu rozegranego w Lipnie, mimo strzelonej w pierwszej połowie bramki przez Filipiaka, druga połowa należała zdecydowanie do gospodarzy. Z niesmakiem wracaliśmy do domu, kończąc spotkanie wynikiem 1-2. Tydzień później rewanżowaliśmy już na własnym stadionie. Aby jednak awansować do Ligi Okręgowej, musielibyśmy wygrać mecz z dwupunktowym prowadzeniem. Niestety nie udało się osiągnąć tego celu i mecz zakończyliśmy remisem po bramce strzelonej w 85. minucie przez Gryglewicza. Choć tym razem nie była to przegrana, to wynik ten bynajmniej nie zapewnił nam upragnionego awansu.